Hej, cześć, siemaneczko moi drodzy, witam was z tej strony Space Empiria. E, dzisiaj unboxing wersji takiej rozszerzonej Cyberpunka na konsolę PlayStation cztery lub też PlayStation pięć. Tam e, te konsole od e, patcha jeden dwa, który teraz już wyszedł, dostały takiego boosta, że e, mamy no klatki odblokowane, więc ta gra będzie trochę płynniejsza. Gra dostała dwieście nagród. No nie udaję, że ja nie słyszałem o tej grze. Oczywiście słyszałem. Unboxing składa się z dwóch elementów. Jest to taki, znaczy sama wartość tego zestawu to osiemset złotych. Natomiast mi się udało kupić to trochę taniej. No w gruncie rzeczy celowałem w okolice pięćdziesięciu złotych, ale mówię dobra, kupię trochę drożej, więc komiks, słuchajcie, no nie wygląda na zdjęciach, że on jest duży. W rzeczywistości to jest komiks mały. Komiks mały, który wygląda tak, że tutaj są po prostu obrazki. Jak to komiks, wiadomo. Nie będę go przeglądał. Składa się z, jest taki fo- format trochę mniejszy niż ta cała płytka. Spodziewałem się, że to będzie wydanie formatu A cztery, bo tak było na zdjęciu, ale nic z tych rzeczy. Stron ten komiks ma, ma troszeczkę, więc to jest tak jakby do, do poczytania sobie gdzieś tam podczas drogi jak najbardziej. Gra oczywiście jest w polskiej wersji językowej, mam nadzieję, że są też inne. No ale w polskiej będziemy grali. Ten dubbing nie jest zły, tak jak słyszałem, no może nie jest zachwycający. No ale dobra, to do samej gry przejdziemy, jak ja już ją odpalę sobie, bo tam widziałem trochę gameplay z tego, takich początkowych oczywiście. Więc zobaczmy, co kryje w sobie tutaj ten, ta paczuszka, tak? Jak, z czego to się składa i co my tutaj mamy. No, Cyberpunka postanowiłem zrobić unboxing, bo to nie jest taka zwykła, powiedzmy, koperta, prawda? Tak zazwyczaj to przychodzi, że to jest coś takiego, tylko owinięte w folię. Tutaj mamy taką okładeczkę, mamy troszeczkę też, to sobie zobaczymy później, samą, samą płytę, z czego tam się składa, jaki jest nagród, jaki jest nadruk. Teraz tak, tutaj mamy e, zafoliowane coś, nie wiem co to dokładnie jest. E, wydaje mi się, że to są jakieś, zaraz sprawdzę jeszcze. Aha, to są kartki pocztowe. Z tego co widzę do wysłania. O, bardzo fajne. E, powiem wam, że to mi się nawet bardziej podoba niż e, być może ten komiks. Ciekawy dodatek. Jest tutaj ich trochę. Tak wygląda kolejna. Fajna. I to jest yy, trzecia.
No. Ta to przedstawia pewnie scenki z gry, tak się domyślam. Z tyłu jest napis Pacyfika. Tutaj mamy L K J. Ciekawe, czy są to losowe karty, czy to po prostu każdy dostaje w zestawie. To nie wiem. Wydaje mi się, że mogą być losowe. Myślę, że twórcy tutaj, designerzy przygotowali trochę więcej tych kart. Schowajmy je sobie tutaj z powrotem. Dobra, i kolejną rzeczą jest Night City. Prawdopodobnie jest to mapa. Mm, tak jest, to jest mapa. Mm, tak ona wygląda. No mapa świata w, jest dosyć duża. Tak jak porównywałem wielkość, to jest znacznie, no chyba jest zbliżona do G T A pięć. No nie chcę tutaj, wiecie, wprowadzać was tak na sto procent, ale tak z tego, co ja pamiętam, to chyba Cyberpunk mniej więcej ma dosyć dużą tą mapę. I do tego mamy jeszcze książeczkę. Historia Night City tutaj jest opisana, potem teraźniejszość, kim są nomadzi, fikserzy, kto jest przyjacielem, kto jest wrogiem. Eee, także można sobie to szybciutko przeczytać, to będzie wiadomo, jak w tą grę wkroczymy, no to też przecież nie wkraczamy jako taka tabula rasa, no tylko przecież tam kimś jesteśmy, więc wypadałoby trochę się o tej grze dowiedzieć. Także to jest do przeczytania jak najbardziej, skoro to się znalazło jako <clears throat> taka instrukcja nie tylko obsługi, ale też właśnie e, trzy rozdziały są poświęcone historii. Po kolei jest to historia, teraźniejszość i przyszłość. Także mniej więcej trzy czwarte tej instrukcji e, to jest e, fabuła, troszkę fa-, fabuła taka gry, trochę o tym. No dobra, mam nadzieję, że, e, że gra się okaże tutaj e, ciekawa, mimo, mimo tych wszystkich bolączek i no wiader pomyj, która się na nią wylewa. W dalszym ciągu jest e, uważana za słabą grę, no ale kto by miał jej nie kupić jak Polak, no bo w końcu C D Projekt to, to nasza firma rodzima. E, Wobec tego no, wypadałoby jednak ją, ją kupić i wspierać ten polski przemysł growy, bo w sumie za dużo tych gier tutaj wydawców nie mamy.
No dobra, składa się ona z dwóch aż płyt. No to będzie trzeba szykować dużo miejsca na dysku. Czyli coś musi pójść w odstawkę. No już dużo gier wywaliłem. Nie wiem, co będzie następne. Zobaczymy, co tam dużo miejsca zajmuje. No dobra, na razie odkładamy na półkę. Kończymy to, co zaczęliśmy, czyli myślę, że tak, należałoby Death Stranding skończyć, przejść cywilizację do końca. I ja tam jeszcze chyba zacząłem jeszcze jedną, a jeszcze Assassin's Creed Valhalla. No właśnie, to też dużo miejsca zajmuje, ale też prawdopodobnie ją zostawimy. Tą grę warto zainstalować oczywiście na dysku S S D z racji właśnie tych dogrywania tutaj znacznego. No dobra, to wszystko z mojej strony. Zapraszam na mój kanał, na odcinki właśnie z Cyberpunka, które myślę, że już niedługo się ukażą na streamie. Także dzięki i do zobaczenia. Cześć.